Kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy ze sprawdzaniem. Czy jest szansa, że wrócimy do siebie i kto wyciągnie pierwszy rękę na zgodę? Zaraz zobaczymy, kochani. Szansę to tu, słuchajcie, widzę, ale nie widzę, żeby ta osoba pierwsza wyciągnęła rękę na zgodę. Zaraz sobie dopowiemy. Widać, że ta osoba jest wrażliwa, ale też jest, słuchajcie, uparta, tak? A jak jest osoba uparta, to pierwsza, pamiętajcie, ręki na zgodę nie wyciągnie. Musieliście ją bardzo mocno, słuchajcie, zranić. Nie, pierwsza na pewno ręki do Was nie wyciągnie. Zależy tej osobie. Jest szansa, tylko czeka Was duża współpraca w związku, ale powiem Wam szczerze, pierwsza na pewno ta osoba do Was ręki nie wyciągnie. Na to wychodzi tutaj, widzę, że Wy tę osobę zraniliście, nie ona Was, także to powiemy sobie jeszcze. Tak, będziecie musieli, o, widzicie, ta osoba już z Wami całkowicie, było w zawieszeniu, ta osoba całkowicie z Wami zakończyła, miała serdecznie dosyć, po prostu poddała się, mimo że jej zależało tutaj. Wybrała inną drogę, poszła przed siebie, Was zostawiła, żebyście poszli przed siebie innymi dróżkami. Ale zależy tej osobie dalej, zobaczcie. Zakończenie, czyli zakończyła. Zakończyła z Wami po prostu to, wiecie, zabawę, bo się to przerosło. Ona chciała czegoś, Wy po prostu się cofaliście lub coś. Nie walczyliście o to znajomość. Uznała, że macie gdzieś i zakończyła to znajomość z Wami, także stąd od niej to milczenie. Tak, nie będzie o Was więcej zabiegała ta osoba. Sobie powiemy jeszcze, co na szybkiego chcę Wam, słuchajcie, powiedzieć. Tak na odchodne. Zależeć to, słuchajcie, tej osobie zależy na 100% na Was. To lecimy. Mega mnie zraniłaś, zraniłeś. No właśnie, to o czym mówiłam. Czekajcie, zobaczymy tutaj. Chcę się z Tobą zestarzeć. Czyli zależy tej osobie, tylko jest po prostu... No wiadomo, każdego, słuchajcie, może przerosnąć. Jeżeli jakaś osoba się stara, wy tego nie zauważacie, no to latacie Bóg wie za kim tam, albo coś robicie, pracujecie, czy coś, tu różne grupy się określają, no to pokochaj samego siebie, wtedy pokochasz innych, będzie Ci dużo łatwiej. No właśnie, czyli nie kochasz samego siebie, nie możemy być razem, nie wrócę do Ciebie, bo mnie zraniłaś, zraniłeś. Czekaj, jeszcze coś chcesz mi powiedzieć jej na odchodne, czy już nie? Nie, to zaraz to weźmiemy.
Nie, już nie chcesz, dobra. To lecimy. Marzenia się spełniają, pamiętaj, ja właśnie o nie walczę. Jestem całkowicie załamana, załamany. Czuję się dobrze w Twojej obecności. Nie zamykaj się w sobie. Nie szukam miłości na chwilę, lecz na stałe, pamiętaj. Też mam uczucia, jestem osobą wrażliwa. Nigdy się nie poddawaj, pamiętaj. Myślę o nas poważnie. Tak, a z wisielcem do góry nogami, słuchajcie, zakończenie, bo przerosło to osobę, miała serdecznie dosyć walki. Czuła po prostu, była z Wami w związku, w znajomości, czuła się po prostu, słuchajcie, samotnie. Także widzicie, wisielec do góry nogami to jest zawieszenie, ale tu zawieszenie już dawno było między Wami, po prostu wypalało się te uczucie, czy ta znajomość i zakończenie jest. Jest szansa na naprawienie, ale musicie się sami o nią teraz zabiegać i starać, bo ta osoba i tak bardzo długo, słuchajcie, się starała, wy to olewaliście, także zależy od Was. Trzymajcie się, cześć.